Znowu ten bastion, Gelu Giga Chat, gem, nawet poziomu nie ma. Inwestycja w elfy, do tego budowanie ogromnej gospodarki, zbieranie armii, dostarczenie jej do głównego bohatera. Mimo wszystko, dla szybkiej ekspansji i gem będzie miał okazję do stoczenia boju. Gelu przegrupuje szyki, zaatakuje silnych rywali i przechodzimy dalej. Drugiej bohaterce walka zajmuje znacznie więcej czasu, ale najważniejsze jest to, że idzie cały czas do przodu. Zwiadowca odkrywał mapę, budowałem jeszcze więcej budynków pod finanse, przejmowałem kopalnię na swoją stronę, rekrutowałem elfy, po czym była kopalnia drewna i ponownie elfy. Dzięki teleportacji Gela byłem w stanie dość szybko przemieszczać się od jednego punktu do drugiego. Najważniejsze jednak było zdobycie siedlisk smoków już w pierwszym tygodniu. Później mogłem powrócić do oczyszczania mapy. Tak czy inaczej, rozbudowa miast gnała na trzy zmiany, podobnie jak zdobywanie zasobów pod tę rozbudowę. Wraz z nowym tygodniem wykupiłem elfy i smoki, wzmocniłem główne siły Gela, przygotowałem szyki i wyruszyłem na tereny wroga. Tam pełno wież, bierzmy kuszników, by zmienić ich w strzelców. Poboczni bohaterowie będą zbierać wszystko za nami. Oprócz podnoszenia statystyk stosowałem bardzo szybkie ataki. Wrogowie mieli mało do powiedzenia. Dość, że potężne czary, to jeszcze super łucznicy. Nie wspominając o moralach. Bądź co bądź, zakupiłem nowego bohatera, który będzie przejmował siedliska, jak i kopalnię wroga. Gelu bez zmian popisuje się teleportacją i szybko oczyszcza mapę. W międzyczasie kupowałem kuszników, by później przemienić ich w strzelców. Potrzebuję strasznie dużo strzelców. W sumie to i zamki nieprzyjaciela będą również miłym prezentem. Na naszą korzyść płynie fakt, że oponent nie ma tutaj za wiele do powiedzenia. Odstawiłem całą armię, poczekałem jedną turę i następnego dnia mogłem agresywnie wyruszyć w bój. W pierwszej kolejności pozbywałem się jednostek dystansowych, później zależnie od sytuacji, albo potężna implozja, bądź meteoryty, kiedy to siły niebieskiego były blisko siebie. Finalnie dojazd za pomocą moich sił i to byłoby na tyle. Zabrałem kopalnię złota, udałem się na kolejny zamek, początek praktycznie taki sam jak zwykle. Zaatakowałem trzy jednostki naraz, niebezpieczny ostrzał ze strony strzelców, a na domiar tego zionięcie zielonego smoka. Chyba nie muszę mówić, że kupowałem zwiadowców, by zabierali wszystko moim rywalom. Miałem nawet piękną okazję do spacyfikowania trzech bohaterów. Po tych wydarzeniach koledzy nie podnieśli się z kolan i mogłem jeździć od jednego miasta do drugiego, tym samym zmieniając im barwy na właściwe. Otworzyłem przejście oraz zdobyłem pierwszy artefakt, stoczyłem szybką bitwę i wyeliminowałem moich oponentów raz na zawsze. Pozostaje teraz odblokowanie przejść granicznych i podniesienie artefaktów, lecz w pierwszej kolejności obowiązkowo należy podnieść statystyki. Misja została ukończona, to też przejdźmy do barbarzyńców. Tutaj to Krak będzie robił całą robotę. Szykowałem się do boju, a tutaj taka miła niespodzianka. Więcej ataku zawsze przyjmę. Wreszcie finanse Yoga się na coś przydadzą. Mało tego, jeszcze więcej wojsk chciało do mnie dołączyć. Niestety zdarzali się tacy, którzy chcieli się spróbować z potężnym barbarzyńcą. No to co? Trzeba im pokazać, jak to się kończy.
Zdobyłem kryształ i zainwestowałem w behemoty. Jog dalej zbierał dobra wszelakie. Krak powrócił do twierdzy, co równało się ze zrekrutowaniem nowych sił. Po chwili powróciłem do dalszej ekspedycji. Odnalazłem anioły, także musiałem się pogodzić z małymi stratami. Nie zmienia to faktu, że dzięki temu miałem dostęp do siedliska z aniołami. Od razu przejąłem siedliska z kawalerią. Przyłączyłem oddziały do swojej armii. Czekała mnie jeszcze walka z gryfami. Spowolnienie, taktyczny ostrzał i atakowanie mniejszych grupek. Z naprawdę drobnym kombinowaniem udało się pokonać przeciwników bez jakichkolwiek strat. Podobnie miała się sytuacja z krzyżowcami. Wszak trzeba toczyć bitwy idealne, bez strat, gdyż takie są najbardziej satysfakcjonujące. Ulepszyłem za darmo kawalerię, za behemoty trzeba było już zapłacić, co nie zmienia faktu, że na pewno się przydadzą. Swoją drogą, Jogowi wreszcie udało się zebrać odpowiednią armię, by zaatakować strażników. Kapkę strat mi wyrządziły Pegazy, niemniej jednak zwycięstwo należy do nas, jak i Bastion. Ja naprawdę mam już dość tego zamku. Dlatego zbierajmy więcej złota, kiedy to Krak będzie mierzył się z ogromną hordą przeciwników. Przede wszystkim spowolnienie, taktyczny ostrzał i atak za pomocą silnych jednostek, które są w stanie wytrzymać kontratak. Później cała reszta sił może atakować. Nie obeszło się jednak bez oślepienia. Jakby nie patrzeć, kilka jednostek straciłem, ale niebawem je odzyskamy. Na włościach trzech braci widać sporo pracy do wykonania, zaczynając od wrogów na mapie, przejmowania kopalń, twierdz, gdzie praktycznie nie ma obrońców, wskutek czego walka będzie krótkim spacerkiem. Poza tym zwiększmy atak, pozyskajmy większą wiedzę i przejmijmy kryształy, nie pomijając przejmowania siedlisk, ażeby mieli mniejsze przyrosty wojsk. Nowy poziom to więcej ataku. Nowe miasto to tak samo jak wcześniej, więcej ataku. Brązowy został pokonany, teleportowałem się między twierdzami i zwiększałem swoje armię. Chciałem zawalczyć z głównym przeciwnikiem, ale ten preferował błyskawicę i ucieczkę. Powróćmy do zwiększania statystyk, atakowania sił nieprzyjaciela, jak i jeszcze ten zdecyduje się na walkę, a nie na ucieczkę, to aż chce się grać. Co więcej, zaatakowałem utopię i pozyskałem parę artefaktów. Podbiłem kolejną fortyfikację, tyle że nie mieli tam bohatera, a Krak ma całkiem dobre statystyki. To i konfrontacja nie była jakaś szczególna. Pamiętajmy o zwiększeniu ataku i wyszkoleniu nowej armii, po czym odbierzmy utracone miasta. Niestety koledzy będą dalej uciekali. Chociaż udało mi się ustabilizować sytuację i zablokować przeciwnikowi możliwość ciągłego przejmowania mi twierdz. Wpadłem do podziemi, zdobyłem pierwszy potrzebny artefakt, jak i dostęp do niebieskiego namiotu. Kiedy Krak wybrał się na poszukiwania dalszych artefaktów, Jog dołączył do gry, niszczył nowo co powstałe armie, wpadł mi w ręce nawet główny przeciwnik, tym razem nie miał szans na ucieczkę. W ostatecznym rozrachunku najważniejsze było poszukiwanie artefaktów, kiedy to Jog pilnował monolitu wyjścia. W celu zdobycia tarczy stoczyłem bitwę ze smokiem. Nie mogę powiedzieć, żeby była jakaś trudna. Przeciwnik dalej podsyłał małe, nieznaczące armie. Na koniec pozostała mi zbroja, atak aniołów w następnej kolejności ptaków i ostatni artefakt został zdobyty. Nadszedł czas, aby pokonać Sandro. Zastanawiałem się między Gelem a Kragiem. Wybór padł na Gela, z uwagi na to, że posiada czar teleportu. Krag dostarczył swoje artefakty i mogłem rozpocząć Jogiem, jak i Gem zdobywanie zasobów. Nadto trafił mi się artefakt i to całkiem niezły. Przygotowałem armię i wyruszyłem na podboje kopalni. Teleport bardzo ułatwił to zadanie, przy czym oczekuje na nas mnóstwo walki. Siedliska z armią okażą się bardzo przydatne. Mówiłem wam, że mnóstwo zasobów jest do podniesienia? Nie? To jest całkiem ich sporo. Statystyk do zwiększenia i bojów do stoczenia również podobnie. Od czasu do czasu zdarzyły się trudniejsze walki, ale i tak kończyły się one bez strat. Czy to w przypadku Gela, albo samego Kraga. Najważniejsze było pozyskiwanie armii. Spotkałem czerwonego, dzięki artefaktowi została rzucona modlitwa. Kolega miał odporności na magię, lecz nie zmieniło to przebiegu bitwy i udało mi się pozbyć pierwszego silnego bohatera raz na zawsze. Od razu po tym przejąłem bastion. Nasi poboczni bohaterowie mieli mnóstwo pracy podczas zbierania zasobów. Pojechałem na dalsze tereny wroga. Przy okazji wykupiłem zwiadowców, by szybciej przejmowali kopalnie plus zbierali dobra wszelakie. Na dodatek Krak zbierał ogromne ilości kuszników. W miastach skupiłem się na zarabianiu kasy. Bądź co bądź, najważniejszą armię pozyskamy z siedlisk. Na terenach wroga podniosłem statystyki. W szybki sposób przejąłem nekropolię. Teleport pod mury zamkowe i pozwoliłem, aby całą resztą zajęli się strzelcy. Pięknie to wygląda, kiedy tylko wybierasz przeciwnika, prowadzony jest ostrzał, a siły wroga znikają w oczach. Po przejęciu pierwszej nekropolii Krak wybrał się portalem miejskim do każdego miasta. Zebrał naprawdę ogromne siły i dostarczył je do Gela. Po chwili wyjechałem dalej, odnalazłem kolejną nekropolię i temu przeciwnikowi również nie dałem najmniejszych szans. Aczkolwiek niemiło z jego strony, że zabrał mi kuszników. Wysłałem zwiadowców do odkrywania mapy. Jeśli mogłem, to ulepszyłem postać. Teleportowałem się pod samą bramę nekropolii i przechodziłem do szybkiego szturmu. Spotkałem Sandro. Jak się cieszę, że nie zdecydował się na czary ofensywne, tylko wolał korzystać z przyzwańców. Jednak patrząc na Sandro i takiego epickiego bohatera, to ja nie wiem, czemu on miał taką małą armię. Po zniszczeniu głównego zagrożenia, cała reszta miała być formalnością i poniekąd taką się stała. Nie przejmowałem się już za bardzo niczym. Rekrutowałem armię, zwiedzałem całą mapę. Jeśli miałem okazję, to podnosiłem statystyki, aby kolejna misja była stanowczo prostsza. Wysłałem zwiadowców w świat, aby szukali miejsc, gdzie schowali się czerwoni. Jedyną istotną rzeczą, którą mogłem się martwić, była walka z silniejszymi nieumarłymi bohaterami. Należało wówczas połączyć łuczników i nie mieć 7 szyków w równych ilościach. Sądzę, że gdyby przeciwnik w takim momencie rzucił czar grupowy, nie skończyłoby się to dla mnie najlepiej. Cała reszta tej misji była bardziej męczarnią niżeli przyjemnością. Gonitwa za uciekającymi rywalami, zasłanianie mapy i zdobywanie zamków. Zresztą, co ja będę wam o tym wszystkim opowiadał? Po prostu zobaczcie najciekawsze momenty z dalszej części tej misji. To jak? Ostatnia misja. Znowu będzie pełno zasobów do zbierania. Już wiadomo, co poboczni bohaterowie będą robić. Zainwestowałem w wojsko. Krak teleportem udał się do każdego miasta i dostarczył dużą armię do Gela, żeby ten mógł na spokojnie zbierać sobie zasoby. Nie no, żartuję. Wysłałem go do ataku. Przy okazji zebrałem kilka rzeczy, ale nie jest to jakoś bardzo istotne. Czarem teleportu ominąłem garnizon i od razu zaatakowałem pierwszego bohatera, który nie posiadał jeszcze armii. Po chwili odebrałem mu nekropolię. W nekropoliach będę inwestował w złoto.
Zbieranie zasobów, ale dużo ciekawsze wydaje się walka o księgę z czarem. Brakowało mi magii ziemi na poziomie mistrzowskim, aby wszystkich spowolnić, niemniej trochę czarów grupowych, w innych przypadkach odciągania przeciwnika i uciekania strzelcami dało radę i obeszło się bez jakichkolwiek strat. Więcej pobocznych bohaterów na pewno się przyda. Gelem dostałem się do drugiej nekropolii i drugiego bohatera. Nie czekając długo, zdecydowałem się na zaatakowanie już ostatniego bohatera. Ponownie rywal nie miał armii, no to i niewiele mógł zrobić. Bieżąco pozostał nam Sandro. Zanim jednak do niego się przejdziemy, wykonajmy parę przygotowań. Innymi słowy, zbieranie wszystkich bonusów, pokonanie każdego przeciwnika. Na dobitkę zbierzmy ogromną armię, a jako finalny akt wykonajmy zadania w chatce, aby odblokować sobie przejście graniczne. Całkiem spora armia się zebrała, obecnie pozostaje to tylko złączyć. Ostateczną bitwę rozegramy Kragiem. Nim jednak do tego dojdzie, rozbiłbym ogromną liczbę hydr blokującą drogę do podziemi. Tak czy owak, lepiej byłoby to zrobić Kragiem, gdyż ten posiada masowe spowolnienie. Gelem straciłem niepotrzebnie kilka jednostek. Odebrałem artefakt, jakim był łuk. W nowym tygodniu zebrałem ostateczne siły. Przekazałem wszystkie artefakty Kragowi, jak i armię do barbarzyńcy. Ten mógł otworzyć przejście do Sandro, żeby się z nim zmierzyć. Różnica w statystykach jest ogromna. Sądziłem też, że przez ten okres uda się Sandro zebrać większą armię, bądź też będzie miał już gotowe większe siły, a wygląda na to, że podobnie jak my, zbierał siły dopiero od pierwszego dnia. To już jest koniec Sandro, a my jeszcze się spotkamy.